Witam serdecznie na kolejnym gniocie, w kolejny mroźny, zimowy dzień. Chociaż dzisiaj nie jest tak źle, bo po wyżej minus 10. A niesiemy od razu tą, po porannym porządku. Ziemnioczki ugotowane, rozrobione z twarogiem. Za dużo to ich nie ma na tą całą bandę, ale zawsze coś tam ciepłego jest. Ciepłego, a nie gorącego. To bardzo ważne. Proszę, wiadomo, która kurka pierwsza. Będzie im smakowało. Zaraz tu się wszyscy zlecą, że jest coś nowego. Dobra, zajadajcie. Ja lecę reszcie. Rozdam, a dzisiaj się zajmiemy odśnieżaniem dachów, bo mi przyszło specjalne ustrojstwo wczoraj wieczorkiem. O, wczoraj wieczorkiem pan kurier przyjechał, przywiózł paczki i pod bramą u mnie się zakopał. Na dwa szpadle odkopywaliśmy. O, z busami to ciężka sprawa, jak już załapią lodu, to... Bo to i ciężko pchnąć, i ciężko ruszyć, i ciężko rozbujać, a kilka razy w miejscu zakręci. Tutaj lodu gruba warstwa. No i już lodowisko takie, że ani w jedno, ani w drugo. Trzeba kuć. Mama łyga rozdana. Proszę bardzo. Kaczki to mało zainteresowane. Silki sobie podziubały, a emusie zajadają tą paszę swoją. Rano przytargałem drugą beczkę, przesypałem, bo czekam na paczki dwie z paszą dla nich, bo w tej mieszance mają trochę za mało takiego, wiecie, typowo paszy dla strusi, a tak to na wierzchu jest, no, śruta, zboże i tam, no, mało jest tego procentowo, a na samym dnie pierwszy worek, co wsypałem, to jest czysta ta ich pasza. No to odsypałem pół beczki tu, obróciłem, nim nabrałem, żeby miały też porcję czystej paszy pełnoporcjowej na te mrozy, żeby te jedzenie było treściwe i mocno energetyczne. No i zajadają chętnie, chętniej niż śrutę. Na noc grubego drewna nie wsadziłem do kominka, to powiem wam, że jak rano wstałem, to tak chłodnawo, chłodnawo było w chałupie. Trzeba było rozpalić z samego rana. No co zrobić? Jeszcze z tydzień chyba takie mrozy będą, jakoś się przemęczymy, ale właśnie najpierw tutaj muszę te ustrojstwo skręcić, może z garażu, bo tam taka wielka czapa. Na pewno tutaj, bo się boję o tą budkę. Tutaj muszę, bo tutaj już popękało, także będzie roboty ze śniegiem. I tutaj bardzo bym chciał, bo to jak złapiemy perspektywę, to będzie lepiej widać. A, to Balbin. A myślałem, że to Żbik. Żbik w nocy mnie obudził, wyszedł na dwór, zaraz wrócił na szczęście. Musiałem go powołać, bo stukał w drzwi, stukał, że chce wyjść. No ale jak zobaczył minus 12 na dworzu, to wrócił na szczęście. Aha, bo tu mi się z dachu obsypuje.
I wszystko na tym tarasie wisi. Bardzo gruba warstwa. I ostatnio wam mówiłem, że internet strasznie wolno mi chodzi. Ja patrzę, a ten śnieg to tu oberwał mnie tą antenę. Na szczęście tylko się tam podczepiało i przykręciłem wszystko z powrotem i działa. Już jest w miarę normalna prędkość. Normalna jak na internet mobilny, bo na światłowód to czekam. Dobra, idę po to ustrojstwo, po tą paczkę. Przytargałem to na siłownię, bo tutaj jest w miarę dobre oświetlenie i śrubki nam nie powpadają w śnieg. A coś tu będzie tych śrubek, bo już tutaj słyszę, że są. Tutaj to jest chyba ta łopata, co ją się podczepia. To jest specjalistyczne urządzenie do dachów, co ma 6 metrów. O, to nawet metalowe jest, to nie jest tak źle. No tu mamy te rurki, zaraz, gdzieś tutaj o. Na tym zamontujemy kamerę na siewniku, który czeka na renowację, tak jak i kultywator. Wszystko będzie poddane renowacji, ale to na spokojnie, jak będzie troszkę cieplej, bo nawet ostatnio nie ćwiczę, jak jest tam poniżej minus 10. Ostatnio spróbowałem bez rękawiczek, to ręce mi zostały na tej sztandze, jak przymarzły. Szkoda gadać w ogóle. Dobra, mamy te. Aha, i na takie wtyczki. Nie było to jakoś drogie. Kosztowało bodajże 80 zł. Teraz zobaczymy, czy to będzie działało. Chyba nie będzie to takie trudne, jakby się wydawało, bo tutaj mamy tą łopatę i tu mamy takiego kijaszka, bo reszta jest taka sama, jedno wchodzi w drugie i mamy dodatkowe sekcje, one pewnie mają po metrze, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tam z haczykiem. To dziurki ma od spodu, czyli tak trzeba to wtyknąć w grubych rękawicach. To wiecie, jaka to jest robota. No wtykaj się. Dobra. I teraz tego. No i się wtyknęło. Jako tako. Teraz mamy tutaj wsporniczki takie dwa. No i dobra, skręcone. Nie było to zbyt trudne, podokręcałem tymi kluczykami, co dali w zestawie. Tutaj nawet są takie kółeczka i się kręcą. I na razie mamy taką długość, a jeszcze trzy sekcje można sobie dołożyć. Ale lecimy na pierwszy test na mały daszek, tam gdzie słomy trzymam. Tej folii to nawet nie ściągam póki co chyba. A niech będzie, może się będzie lepiej ślizgał ten śnieg. Dosyć lekkie to jest. Może nie jakoś super stabilne, ale nie ma co robić z tego zagadnienia. Jak mi ściągnie z tej blachy elegancko śnieg, bo też by wypadało, bo widać, że U się robi eleganckie na środku. No wygięło go troszeczkę. Zobaczymy, czy nic się tutaj nie złamała, żadna beleczka. Na szczęście nie.
Ale brzucho to się zrobiło. To zaraz gdzieś kamerę położę. Zrobimy statyw, staczki. O, to jest dobry plan. I zobaczymy, czy to zjeżdża. Chwila prawdy dla tego ustrojstwa. Jakby tak duże dachy ściągało, to by było luks. Dobra. Patrzymy. Może nie całość naraz, tylko po trochu. Może nawet po jeszcze mniejszym trochu. Ej, idzie luks. Jak się nie będzie mi łamało, to będzie dobrze. Dobrze jest. Może nie jakoś super, ale na pewno 10 razy wygodniej niż jakimiś miotłami, szpadlami i tak dalej. Długie, cały daszek nam sięga. No ten daszek to mały, ale mam wrażenie, że te belki się już trochę wyprostowały. Na samym końcu nie zebrałem, bo w ten śnieg powrastane są gałęzie drzewa i mi haczy. Zaraz bym to połamał, nie chcę ruszyć, ale tyle co było, a tyle co spadło. Przecież to ponad 100 kilo to jak nic tego śniegu, więcej nawet. I jest ładnie odśnieżone, nie idealnie, ale chodzi o to, że nie ma takiego ciężaru już tutaj na tych belkach. No i to wszystko ładniej wygląda. I słomy też nie ma. Ostatni ciuk, którego pewnie dzisiaj rozłożę, podokładać królikom wszystkim. No i dzisiaj czy jutro trzeba będzie zrobić wycieczkę, ale z Skodą. Ile mi tam do Skody wejdzie, no. Dobre i kilka. To będę zadowolony. Dobra, zabieram to i lecimy na większe wyzwanie. Trudniejsze na pewno. Mianowicie taras przed chałupą, bo tam to jest dopiero ciężar. A wiecie co, zanim tutaj, to szybciutko tutaj. Tutaj wcześniej już trochę jakimś szpadlem, miotłą odśnieżyłem, bo tu mi szczeliła. Szczelił jeden ten, no jak to się mówi, no kołek, nie kołek. No i tutaj poszło, ale się opiera jeszcze. To nie jest źle, to szybko tutaj odśnieżymy. Dobra, te daszki też ogarnięte, pozrzucane tutaj, może już się nie zawalą, ale powiem wam, że to ani nie idzie szybko, ani przyjemnie, ale idzie do przodu. Ale siłownię to mam dzisiaj z głowy, tak czuję w barkach, bo to ręce u góry. To tutaj spróbujemy, ile się uda. Trzeba lecieć po drabinę. Dobra. Ach, aby trochę zjechało, to już będzie dobrze. O, coś tam idzie, ale to na kilka razy na pewno trzeba będzie tym pomachać i Cały czas sobie drabinę prawie przewalam. Ojejku, jaka ta warstwa tu jest wielka, bo to z całego dachu zjechało to, co się tutaj utrzymało. Ale ile się zrzuci, zawsze tyle tych kilogramów mniej będzie na dachu i mniejsze szanse, że coś tam się wydarzy niepokojącego. Ojejku, jakie to ciężko. Działa, działa te urządzonko. No, paręset kilo, myślę, z góry zleciało na dół. Jak na dół zleciało, to już nie robi takiego ekstra wrażenia. Trzeba uważać, bo ten śnieg, on spadł, potem było trochę na plusie, zaraz na minusie i na samej blasze, tak się mówi, chyba tak, jest lód. Jak się zaczepię mocniej, to się obalę z całą drabiną, także jakoś idealnie to nie jest pościągane. Może nie przewalę się. Edziu sobie tu lata, leży w śniegu. Mi to jest zimno nieraz, jak na niego patrzę. Ale dobrze, że nie marznie, przynajmniej nie widać, żeby marzł w te pogody. Edziu, śpi w chałupie, to się nikt nie będzie martwił. No i co zrobić, on nie lubi. Dobra, tak to wygląda. Dobrze nie jest, ale kilkaset kilo mniej i tu mi na antenę już nie poleci. I ja już na dzisiaj więcej nie ściągam żadnego śniegu, bo już ręce mnie boleją, siłownię to mam dzisiaj z głowy, ale się obaliłem w tym śniegu. Edziu, byś podał mi rękę. Jak ja mam wstać? Tak se będziemy leżeć. Bałwana byśmy ulepili. Edziu. Dobra, muszę wstać. O, udało się. Tutaj pan ze wsi był, pogadaliśmy i pan mówi, że ma takie wozidło transportowe, paleciaka. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, że naciągnik się podpina na tył, na te łapy, co się podnoszą i na ten łącznik i można sobie obniżać i można śnieg sobie pospychać na podwórku. Ja mówię, to super sprawa, to już odpalam Władimirca, jadę, pożyczę sobie na dzisiejsze popołudnie, to sobie pościągam, żeby tu Skodą na spokojnie móc zawrócić, bo co nie zawracam, to się zakopie, a wiadomo, ciągnikiem to wygodniej niż łopatą. No a tutaj zakręcił tylko troszkę, nie chciał odpalić, no to skoczyłem po wkrętaczkę.
Odkręciłem TT. Zaraz zobaczę, czy któryś przedłużacz mi tu sięgnie i bym podładował ten akumulator, bo to ciągnik nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. Odpukać zaraz jakiś samochód trzeba będzie wyciągnąć albo coś. Dobra informacja jest taka, że busik to pali na dotyk, nawet w te mrozy i chodzi elegancko. No to jest duży, duży plus. Troszeczkę kopci na zimnym, no ale to chyba normalne przy dieslach. Nic nowego, to i skodzina kopci, a jest elegancka. Dobra, szukam jakiegoś kabla i już muszę jemu gotować obiad. I po dniu, no i jeszcze wszystkim wodę ponosić następny raz. O, no te mrozy, patrzyłem na prognozę długoterminową. Te jeszcze mają podtrzymać. Co zrobić? Co ja? Przedłużacz. Idę już bika lampkę odczepię, bo tymczasowo nie mam takiego przedłużacza, żeby mi tam sięgnął, a nie chce mi się odkręcać tego akumulatora. Ale zajrzyjmy do kurek. Dzień dobry, szanowne państwo. Co tu się wyprawia? Jak woda? <laughs> Luks, nic nie ma lodu. Jak temperatura? Temperatura to jest luks, tam minus 1,7. Gorzej z wilgotnością. 78 troszkę za duża, do 70. No najwyżej tutaj przewietrzymy wam, szanowne państwo. Tylko może jak będzie ciut cieplej, no nie wiem. Albo otworzę tam okienko teraz na godzinkę, dwie. Niech trochę się przewionie, no bo to każdy tutaj nosi wilgoć i za wilgotno się nam zrobiło. Albo dobra, koc po prostu od tego się przewieje, bo to i tak za ile? Za półtora godziny chyba ciemno będzie, to się będzie zamykało. To się zamknie, szanowne państwo, bo dzisiaj mamy jeden z cieplejszych dni, bodajże tylko minus 7 ma być na dworzu. I odczepiony przedłużacz. Teraz go tam trzeba przeciągnąć. A koleżanka za mną nie biega, bo składa jajeczko. To nie przeszkadzamy. Ej, uważaj. Oby mi ten kabel tu wyszedł, bo tutaj jest część podwórka bez dostępu. Pozagradzany z obu stron, nie ma jak tam wleźć. Tam jest magazyn kafelek, jakby mi się jakieś potukły. Wtedy trzeba by kawałek płotu odkręcić. Ale chyba wylezie. O, jaki poplątany. Jakoś się udało rozwinąć ten kabel, podplątywać go. I starszy prostownik przyniosłem, zaraz go się podłączy. Edziu, chodź. A on sobie te swoje ulubione jajko wygrzebał spod śniegu. Sobie graliśmy przed chwilą. Daj, to ci kopnę. Się nie będę z tobą tarzał w śniegu. Już dzisiaj się z tobą wytarzałem. Teraz mogę ci co najwyżej kopnąć, jak mi oddasz.
O, ładnie leci. Dobrze nie wpadło do przyczepki. Też miałem pomysł, żeby przyczepkę podpiąć i sobie sprzed domu trochę tego śniegu nawalić, gdzieś tu wywiesił. Czy do tunelu. No ale co, musi się naładować ciągnik, bo mu mróz odebrał siły. Tyle, że z busika jestem bardzo zadowolony. No naprawdę. Teraz to nie ma sensu go odpalać, bo pochodził sobie trochę, jak tutaj był pan ze wsi i obejrzał, to mówi, że fajnie całkiem. Ale no, postało od tego, jak tu go wyciągałem, to przecież go nie odpalałem i tylko świece się zagrzały, pyk, pyk i chodzi. To jestem pozytywnie zaskoczony, to Skoda nieraz ma ciężej odpalić. To pod tym względem to jest luks, dobra. Teraz tu nie pomieszać, plus do plusa, minus do minusa, to by było dobrze. I czy te kabelki mi starczą? Zaraz zobaczymy. Bo albo go wepchać z jednej strony, albo zostawić u góry, ale może lepiej go wepchać. I tak muszę te kabelki tu odplątać. I tu jest taki o, go można sobie roztegocić, bo tutaj jak z jednej strony, to wiecie, pod dach go schowam, zawsze to lepiej, tylko zaraz, ja nie pamiętam, gruby kabel to od czego jest? Od plusa czy od minusa? Kto to wie? Dobra, już wiem, z tej strony jest plus. Mam nadzieję, że wiem dobrze. Plus to jest czerwony. To go tutaj podłapiemy. Siedzi chyba dobrze. Czarny z tamtej strony. Czy on mi tutaj sięgnie? Czekajcie. Zaraz, bo mi ręki brakuje. Jak zawsze. Tutaj położę chwilowo kamerę, bo tutaj włożymy prostownik sobie i go pchniemy w tamtę mańkę. Mam nadzieję, że nic się tutaj nie uszkodziło. I to przełożymy tutaj górą. Dobra. I przelecimy z drugiej strony. Mam wrażenie, że było 10 razy szybciej, jakbym po prostu odkręcił ten akumulator i zaniósł do garażu i bym nie szukał przedłużacza i go nie rozkręcał. Ale to i z Edziem bym nie pograł jajkiem. Edziu, no daj piłeczkę. No daj mi, daj mi. Ja się mniej nadaję do zasp niż ty. No gdzie mi tam zakopujesz? Jak ja ci zabiorę? Oddawaj, oddawaj. O, mam. I opa. O. Spadło, spadło z drugiej strony. Myślałem, że na dachu się zatrzyma. Dobra, bo ja tu muszę to wtyczkę tu podpiąć i niech się ładuje do jutra. Sięgnąłem? Ja sięgnąłem, aby ona tutaj sięgnęła. Dobra, nic się nie iskrzy, to chyba dobrze.
I nawet słychać, to chyba ładuje. No dobra. Ładuje. Niech ładuje, nie wiem, chyba taki, nie? To nie jest chyba AGMG coś tam, ani motor. No to na takim niech ładuje. Zawsze coś tam się naładuje. Przez dzień i noc. Na jutro by się przydał, tego śniegu by się sprzed chałupy wyniosło, wywiozło, bo nie ma jak się ruszyć. Lecę mu gotować. Wkrętaczkę zabieram oczywiście do chałupy, żeby mi ten akumulatorek nie padł na tych mrozach. To ja lecę rundkę z wodą wszystkim zrobić i temu kawalerowi nagotować jedzenia, żeby coś ciepłego zjadł. Ale to jak co dzień zejdzie mi do nocy, dlatego ja się z wami żegnam i zapraszam na jutro na 7 rano na kolejne zimowe, śnieżne przygody na bazie, w lesie. Na razie, cześć!